Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Ten filmik nagrywam nie bez kozery w takim stanie, jak widać na załączonym obrazku, ponieważ pragnę do tego nawiązać. No widać, że jestem pokancerowany, prawda, twarz jakaś taka kolorowa, tam szwy założone na czole, na nosie, tutaj jakieś sińce i tak dalej. Nie, nikt mnie nie pobił, ani z nikim się nie biłem. Przyczyna bardziej prozaiczna. Otóż zdarzyło mi się omdlenie. No nie zdarzało to się już od moich przygód, które miały miejsce seryjnie w sierpniu ubiegłego roku, kiedy to serce wstrzymywało swoją pracę, no i padałem po prostu nieprzytomny. Mam już wówczas założono mi rozrusznik najpierw, a potem wymiana zastawki była. Także pod tym względem jestem bezpieczny, to już się nie powtarza. Ta seryjna utrata nieprzytomności. Natomiast to było incydentalne, jednorazowe omdlenie, które ma się prawo zdarzyć w takich warunkach, w jakich przebywałem, mianowicie, a zwłaszcza z sercowcom ma się to prawo wydarzać, a do takich się zaliczam oczywiście. No więc to był upał, kanikuła powyżej 30 stopni Celsjusza. W dodatku byłem po wyczerpującej podróży do Krakowa, 7 godzin w pociągu, potem podróż do Zawoi w górach, zmiana klimatu radykalna, radykalna również zmiana ciśnienia i jeszcze ostro wahające się ciśnienie barometryczne wówczas było akurat, no parno, duszno, no wszystko to spowodowało chwilowe omdlenie. Gdyby to miało miejsce tak, że upadłbym na jakąś tam, nie wiem, na kołdrę, na przykład na łóżko czy na dywan, to by tak to nie wyglądało. Musiałem upaść na twarde podłoże, tego nawet nie zarejestrowałem, nie wiem. W każdym razie jak się ocknąłem, to była potężna kałuża krwi, taka ciemno-czerwona, gęsta. Także jak panie, które potem przyszły posprzątać tam w tym ośrodku formacyjnym Zawoi, nie jadły tego dnia już obiadu. <laughs> Ale dlaczego o tym mówię, kochani? Nie po to, iżby was epatować jakąś krwawą opowieścią albo opowiadać o tym, co mi się przydarzyło, bo co to w końcu kogo obchodzi, co mi się przydarzyło, tak? Po drodze. Nie w tym rzecz. Pragnę natomiast podzielić się z wami pewną mądrością bardzo ważną, którą nabywam dopiero na stare lata, a chciałbym, żeby młodzi dzięki temu przekazowi przyswoili ją od razu. Bo po co mają czekać, po co mają się uczyć na własnych błędach, jak mogą na moich na przykład. Pragnę się podzielić pewną bardzo ważną mądrością życiową. Mianowicie, na początku, jak to się zdarzyło, no to ubolewałem niesamowicie, myślałem sobie tak, no stracony dzień, tak? To dwudniowe było spotkanie, ważne zresztą, które sam zainicjowałem tam, no i sobie myślę tak, teraz ani nie posłucham, co inni mówią, ani nie wygłoszę niczego mądrego i tak dalej, no stracony dzień. Po czym przyszła refleksja, no przecież jesteś człowiekiem wierzącym, w dodatku kapłanem. To jak możesz patrzeć na stracony dzień, który stanowi okazję do złożenia Panu Bogu ofiary? Przecież to, co się wydarzyło, to była, no, jeżeli miała być to ta inicjatywa, o której to nie będę opowiadał, ale w każdym razie chodziło o dzieło, jestem przekonany o dzieło Boże, o sprawę Bożą, to jeżeli tak, to to się domaga jako fundamentu wręcz pewnej ofiary i to najlepiej ofiary krwawej, no choćby tak w postaci takiej kałuży krwi, jaka się ze mnie wysączyła, wylała, tak? Ale poza tym, no to były tortury przez kilka dni, tam no wiadomo, jak to jest potłuczenie totalne, tak? Więc z łóżka wstać na przykład, pójść do łazienki, to był problem teraz, tak? Czy nie padnę znowu na podłogę, tym razem z powodu bólu, który no, był niekontrolowany, po prostu zginął nagle, prawda, i mogłem paść znowu na glebę. No więc tu, no o to tylko prosiłem Pana Boga, żeby to się nie powtórzyło. No a ten ból, te tortury, które przeżywałem, miałem przynajmniej intencję. Mogłem ofiarowywać Panu Bogu i doszedłem do wniosku, jaki ja byłem głupi, że żałowałem straconego dnia. Przecież to nie był dzień stracony. Pan Bóg dał mi cudowną okazję do tego, żeby cierpienie jakieś ofiarować w intencji tego, co się odbywało, i mogłem tą ofiarą właśnie, ofiarowując moje dolegliwości, moje cierpienia Panu Bogu, więcej zdziałać, i to dużo więcej, niż gdybym tam przysłuchując się wypowiadał mądrze, tam świecił, brylował i tak dalej, prawda? Tak po ludzku może to by było bardziej takie efektowne, widowiskowe, po ludzku odniósłbym sukces. Natomiast jeżeli z głębi serca właściwie, w ciszy ofiarowywałem na bieżąco moje wszystkie cierpienia, te dolegliwości, prawdziwe tortury Panu Bogu, to mogło mieć większą wartość i mogłem w ten sposób więcej zdziałać z Bożą pomocą i z Bożej łaski, niż gdybym po ludzku dokonywał rzeczy wielkich. Tak? Więc to jest tą mądrością, kochani, pragnę się z wami wszystkimi podzielić. Tak jak mówiłem, nabywam ją dopiero na stare lata. Dawniej, no, przyznam, byłem głupi. Jak się zdarzyło jakieś takie po ludzku rzecz biorąc nieszczęście, jakiś ból, jakaś tam strata, powiedzmy, czy coś takiego, to ja tylko żałowałem, w duchu biadoliłem, prawda, i tak dalej, zamiast wykorzystać to twórczo. A to trzeba twórczo wykorzystywać. W życiu trzeba, żeby zwyciężać, żeby odnosić tak po Bożemu sukcesy, nie po ludzku, dla poklasku, ale po Bożemu. Trzeba się mocno chwycić Chrystusowego krzyża. Co to znaczy mocno chwycić się krzyża? To nie znaczy sobie zawiesić krzyż na szyi, zawiesić krzyż na ścianę, nie wiem, tam... To wszystko też jak najbardziej, ale przede wszystkim mocno się chwycić w życiu krzyża, to znaczy swoje cierpienia, swoje dolegliwości, straty, bóle, to wszystko, czego człowiek po ludzku starałby się uniknąć, no i normalne, że stara się uniknąć, przecież nie chodzi tu o żaden masochizm, żeby szukać cierpienia, tak, dla samego cierpienia, nie. Ale jeżeli już to cierpienie przychodzi, jeżeli coś się dzieje w naszym życiu w poprzek, to trzeba umieć to spożytkować. Jeżeli ja to na bieżąco te wszystkie sprawy ofiarowywuję Panu Bogu, no to w ten sposób zyskuję sobie skarb w niebie, w ten sposób mogę wiele zdziałać, w jakiejś intencji ofiarowując moje cierpienia, moje bóle, straty, mogę więcej zdziałać, niż gdybym po ludzku działał najrozumniej, najprzytomniej i najefektywniej. To jest ta mądrość życia, którą wszystkim nam polecam, kochani. Jeżeli ciebie dotyka jakieś cierpienie, jakiś ból, jakaś strata, jakaś niewykorzystana szansa, biorąc rzecz po ludzku, nie marnuj tego. Zechciej to ofiarować Panu Bogu i w ten sposób zyskujesz nieporównywalnie nawet więcej, niż gdyby to nieszczęście po ludzku rzecz biorąc cię nie dotknęło.